Cześć, jestem Kacper. Dzisiaj wam pokażę fajne i skuteczne przejście z tą piosenką. Zacznijmy. Ok, to jestem ja i zaczynamy. E, dobra, o to chodzi, że musimy y, zrobić tak jakby, no nie wiem jak to powiedzieć, słuchajcie. E, ten, no, y, tak. I zaczynamy nagrywać na faście, bo nic wam nie wyjdzie i jest pierwsza osoba, czyli ja. I robicie tak, nagrywacie i robicie tak, potem bierzecie telefon z tej strony i tak, tak jakby były dwie osoby, tak jakby bliźniaki, nie? To dobra. Y I robimy, tutaj zatrzymałem i tutaj będzie nope.
No.
Robimy pistolet, takie coś. Takie coś będzie. A teraz normalnie. I robimy takie coś, że op, tu zatrzymujemy i bierzemy na drugą rękę i tak o, ok? Ale też na faście. Dobra. I bierzemy jeszcze szybko na górę. Za siebie. Dobra.
Nope.
Fajnie wyszło.
Nope.
Postójmy to. I pa pa!